Tyflografika Smoka Wawelskiego. Na pionowo zorientowanym, prostokątnym białym tle siedzi skierowany w lewo, konturowany czernią smok o białej skórze połyskującej półprzezroczystymi, kremowo-beżowymi kropkami. Rozłożone na prawo, sięgające głowy duże, fakturowane skrzydło, biało-kremowe, obrysowane czernią. Dołem skrzydło postrzępione jest w cztery zęby, górą wygięte łukiem w szpic. Łeb smoka o opuszczonym pysku z czarną kropką oka zwieńczony jest czterema kolcami. Esowato wygięta szyja rozszerza się w dumnie wypiętą pierś. Lewa nożna, smukła łapa wspiera ciało. Prawa szeroka wsunięta jest pod zad. Od zadu lekkim łukiem na prawo kładzie się ogon pokryty czarną trójkątną łuską. Na nim, pod skrzydłem, widoczne są trójkąty czarnych kolców. Według niektórych jest najbardziej znanym symbolem Krakowa. Miał zamieszkiwać jamę znajdującą się pod Wawelem. Z potworem ostatecznie rozprawił się Szewczyk Skuba. Obecnie u stóp zamku można zobaczyć rzeźbę smoka wawelskiego ziejącego ogniem.